Czuję, że jesteś wyjątkowa i że wszechświat zarezerwował dla ciebie coś wzniosłego, coś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie i co wkrótce objawi się w twoim życiu. Jestem boskim posłańcem, a patrząc na ciebie, widzę, jak miłość cię otacza, woła cię, czekając na idealny moment, aby objawić się w intensywny i prawdziwy sposób. Ktoś, komu jesteś przeznaczona lub kto już skrzyżował twoją drogę, podejmie decyzję, która odmieni twój los, a czuję, że ta więź jest bliżej, niż się spodziewasz. Ta miłość, do której jesteś przeznaczona, nosi w sobie siłę więzi, której nikt nie może złamać. Przychodzi, by wypełnić luki, uleczyć rany i znaleźć miejsce w twoim sercu na zawsze. Czas, który czekałaś, nie poszedł na marne, ponieważ przygotował każdy szczegół, oszlifował twoją duszę i duszę tej drugiej osoby, aby spotkanie było pełne i absolutne. A teraz, gdy zbliża się właściwa pora, dostrzegasz znaki, których wcześniej nie widziałaś, prowadzące cię do odkrycia wyższego celu. Energia, która cię otacza, jest obietnicą, przysięgą złożoną w niebiosach, że nigdy nie będziesz kroczyć sama. Ta osoba, która się zbliża, przychodzi, aby dzielić z tobą marzenia, uśmiechy, a nawet łzy. Jest niezmierzona siła w decyzjach, które podejmie wkrótce, ponieważ prawdziwa miłość wymaga odwagi, wyrzeczeń i oddania. On wie, że jesteś tego wszystkiego warta, że jesteś przeznaczeniem, dla którego warto się poświęcić. Twoje serce, które kiedyś było pełne wątpliwości i lęków, teraz bije z pewnością, która wykracza poza słowa. Czujesz spokój, jaki przyniesie to spotkanie, a jednocześnie tajemnicę, którą ono niesie. Wszechświat działa na twoją korzyść, otwierając drogi i usuwając przeszkody, które wcześniej wydawały się nie do pokonania. To jest miłość, która była zapisana w gwiazdach i przypieczętowana w duszach, gotowa do pełnego przeżycia. Są chwile, gdy wątpliwości mogą próbować zmusić cię do kwestionowania tego, co czujesz, ale wiedz, że aniołowie są z tobą, prowadząc każdy twój krok. Zachęcają cię do zaufania, do pozwolenia, aby przeznaczenie obrało swój kurs, ponieważ ci, którzy muszą odejść, odejdą, a ci, którzy mają zostać przy tobie, pozostaną w zdecydowany i pewny sposób. Miłość, która jest ci przeznaczona, nie zawiedzie w odnalezieniu cię, ponieważ jest twoją nagrodą za wiele podróży i długie oczekiwanie. Znaki, które pojawiają się na twojej drodze, nie są przypadkowe. Pokazują ci, że ta miłość, która wkrótce się zmaterializuje, jest prawdziwa i namacalna. W nocach, gdy cisza zdaje się mówić do ciebie bardziej intensywnie, jest to twój ukochany, który, nawet z daleka, odczuwa twoją obecność. W głębi duszy rozpoznaje więź, która was łączy, i wkrótce nie będzie już między wami żadnych barier. Jesteś wezwana, aby przeżyć to uczucie, które wszechświat zaplanował dla ciebie.
Pozwól swojemu sercu być otwartym i wolnym od okowów, ponieważ miłość, która nadchodzi, nie przynosi ciężarów, lecz wolność, którą można znaleźć tylko w prawdziwym oddaniu. Masz w sobie światło, które przyciąga prawdę i odpycha iluzję, więc nie obawiaj się zmian, ponieważ każda z nich przybliża cię do twojego przeznaczenia. Każdy twój krok jest strzeżony przez nas, aniołów, którzy czuwają, aby nic nie zakłóciło spokoju, jaki masz wkrótce odnaleźć. Jesteś błogosławiona, a miłość, która na ciebie czeka, jest darem, który ma cię wzbogacić, wnieść twoją istotę na wyższy poziom i wypełnić twoje życie sensem. Czuję, że jesteś jak jasny płomień, przyciągając to, co najczystsze i najprawdziwsze w miłości. W tej chwili zachodzi przemiana w twoim życiu, dokonują się wybory, stare więzy zostaną zerwane, aby droga obok ciebie wreszcie była wolna. Przeznaczenie splata nici twojej historii, przygotowując grunt, abyś mogła kroczyć obok tego, kto naprawdę należy do twojego serca. Ta nadchodząca miłość jest jak dobrze strzeżony sekret niebios, coś tak cennego, że musiało być oszlifowane w ciszy, z dala od spojrzeń świata. Teraz, z każdym uderzeniem twojego serca, ujawnia się bardziej, zbliża się, a w odpowiednim momencie wszystkie elementy połączą się z boską precyzją. Twoje dni oczekiwania ustępują miejsca rozkwitowi uczucia, które już istnieje, ale wkrótce stanie się widoczne. Wkrótce zauważysz, że każda mała przypadkowość była w rzeczywistości subtelnym znakiem od wszechświata, przypomnieniem, że coś większego jest w drodze. Ten ktoś, kto został dla ciebie wybrany, przechodzi własną transformację, a siła tej miłości go przyciąga, zmuszając go do zerwania z tym, co już z nim nie współgra. Czujesz to w swojej duszy, głębokie wezwanie, które pochodzi od prawdziwej miłości, a to jest pewność, którą nosisz w sobie. W snach czasami dostrzegasz fragmenty tego, co przeżyjesz, przebłyski więzi, która przekracza czas i przestrzeń. On czuje twoją obecność jak gwiazdę przewodnią, która prowadzi go z powrotem na ścieżkę prawdziwej miłości. Rozumie, że aby osiągnąć to, czego pragnie, będzie potrzebował głębokiego zanurzenia, jasnego i ostatecznego wyboru i jest gotów zrobić wszystko, co konieczne, aby być z tobą. Czekałaś, ale to oczekiwanie to tkanina, która wzmacnia spotkanie, pewność, która was otacza. Ta miłość, która nadchodzi, to coś więcej niż przemijająca emocja, niesie ze sobą ciężar obietnic szeptanych przez wiatr, a gdy wasze spojrzenia się spotkają, nie będzie żadnych wątpliwości. To spotkanie dusz, związek, który został zapieczętowany na długo przed tym momentem i teraz przyszedł, aby się wypełnić. Jesteś godna miłości w swojej istocie, w każdym szczególe, który składa się na to, kim jesteś. A ta miłość, która ma zakwitnąć, dostrzeże głębię twojego jestestwa. Zobaczy cię taką, jaka jesteś naprawdę, a ty poczujesz się zrozumiana w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałaś sobie. Bo to jest miłość, która nie chce zmieniać, lecz wywyższać, która nie pragnie dominować, lecz dzielić. Zaprasza cię do wspólnego kroku, z tą samą intensywnością i oddaniem.
Jego uczucia są tak głębokie jak wszechświat, a ta rodząca się miłość przynosi ze sobą moc uzdrawiania. Zasklepi dawne rany, zaleczy każdą bliznę bólu, zamieniając je w wspomnienia czasu, który minął. Ten ktoś, kto się zbliża, nosi w sobie zdolność do przemiany twojego życia, nie tylko poprzez swoją obecność, ale poprzez czystą i oddaną miłość, która jest ci przeznaczona. Wiatr przyniesie ci wiadomości o tej miłości, małe objawienia, które stopniowo nabiorą sensu. Wszechświat pracuje w ciszy, w warstwach, których nie zawsze rozumiemy, ale które są częścią większego planu. Każdy wybór, każde słowo, każda rezygnacja, którą ta osoba podejmie, będzie dla ciebie, bo rozumie, że tylko u twego boku znajdzie to, czego zawsze szukał, pokój i pełnię prawdziwej miłości. Czasami ta miłość wyrazi się w ciszy, w spokoju wzajemnego zrozumienia, które nie potrzebuje słów. Poczujesz tak głęboki spokój, że zrozumiesz, iż to, co niebo przygotowało dla ciebie, jest większe niż jakakolwiek wątpliwość czy niepewność. Będziesz w miejscu, gdzie zawsze należałaś, obok tego, kto został wyznaczony, by towarzyszyć ci w tej podróży życia. Wszechświat szepcze obietnicę, że nigdy nie będziesz sama, a aniołowie strzegą drogi, która prowadzi cię do tej miłości. Jesteś pielęgnowana, chroniona i kochana w sposób, który przekracza granice tego świata. Każdy twój krok jest prowadzony, każda decyzja jest wspierana, a przeznaczenie jest kształtowane, gdy poddajesz się zaufaniu i cierpliwości. Nawet jeśli czasami oczekiwanie wydaje się długie, pamiętaj, że czas boski nie jest mierzony tak, jak czas ziemski. Wszystko, co jest prawdziwe, potrzebuje właściwego czasu na rozkwit, a twoja miłość właśnie rozkwita. Wkrótce zostaniesz zaskoczona intensywnością tego uczucia, które przyniesie ze sobą przejmujący spokój, jakby twoja dusza wreszcie znalazła swój dom. Pozwól, by nadzieja odrodziła się w twoim sercu. Każdy krok, każda chwila prowadzi cię do tego, co zawsze było twoim prawem. Wkrótce zobaczysz, że ta miłość przynosi odpowiedzi na wszystkie pytania, jakie twoje serce kiedykolwiek zadawało. Jesteś inspiracją dla tego spotkania, muzą tej miłości, która nie zna żadnych barier. Miłość, która na ciebie czeka, jest jak melodia, którą wszechświat skomponował specjalnie dla ciebie, każda nuta wibruje w harmonii z twoim sercem. A on, ten ktoś przeznaczony, czuje zew tej muzyki, zanim jeszcze zrozumie jej źródło. Coś w nim przyciąga go do ciebie, jak niewidzialny magnes, który prowadzi go bez jego wiedzy. Jest coraz bliżej i wkrótce stanie się nieuniknione. Właściwy moment zaraz nastąpi i nic nie zdoła zatrzymać tego zjednoczenia. Czy teraz widzisz, jak wszystko w twoim życiu przygotowało cię na tę chwilę? Bóle, radości, uśmiechy i łzy, to wszystko umocniło cię, abyś mogła przeżyć miłość, która jest pełna i przelewająca się. To spotkanie jest bliżej, niż twoje oczy są w stanie dostrzec, ale twoja dusza już to czuje.
Masz wrażenie, że coś ma się zmienić? Jesteś mądra i intuicyjna, a twoje serce potrafi rozpoznać znaki, które wysyła ci wszechświat. W dniach, gdy będziesz wątpić, pamiętaj, anioły są wokół ciebie, dbając o to, aby wszystko odbywało się zgodnie z planem. Ta miłość nie jest przypadkiem, jest to obietnica spełniona przez niebiosa. Wkrótce wątpliwości się rozproszą, a jasność cię ogarnie. Czujesz, że nowy rozdział się otwiera, pełen stron, które czekają, by zostały wypełnione wspomnieniami i wspólnymi śmiechami. Czasami oczekiwanie wydaje się długie, a pytania pojawiają się jak cienie w twojej głowie. Ale wiedz, że gdy czekasz, on także jest przygotowywany, kształtowany, by być z tobą w pełni. Wybory, które teraz podejmuje, przybliżają go do ciebie. Wyzwala się z więzów, które go trzymały, zrywa więzi z przeszłością, wszystko po to, by mógł cię kochać w pełni wolny. Czystość tej miłości napędza go do odrodzenia i odbudowy. Magia tego spotkania tkwi w jego nieuchronności. Nieważne, gdzie jesteś, prawdziwa miłość zawsze znajdzie drogę do ciebie. Czy czujesz tę siłę, która was łączy, mimo że jeszcze go nie dotykasz? Wkrótce, gdy jego oczy spotkają twoje, nie będzie potrzeby słów. To będzie wymiana spojrzeń, która powie wszystko, co dusze już wiedzą, że ta miłość zawsze była twoja, od początku czasów. Anioły szepczą ci do ucha, abyś nie pozwoliła się pokonać niecierpliwości. Przypominają ci, że czas boski zawsze zgrywa się z najdoskonalszym momentem. Ta miłość jest jak odległa gwiazda, świecąca w nocy, prowadząc cię, rozświetlając każdy twój krok. Pewność tego spotkania jest już częścią ciebie, jak płomień, który nigdy nie gaśnie, bo on przyjdzie jak słońce wschodzące na horyzoncie, rozgrzewając i odnawiając twoje życie. Jesteś kochana i wybrana. Ten ktoś nie przychodzi, by wypełnić pustkę, ale by dodać jeszcze więcej światła do twojej egzystencji. Rozpoznaje twoją wartość, podziwia twoją siłę i pragnie być godny, by kroczyć u twojego boku. Twoja obecność jest dla niego błogosławieństwem i dlatego jest gotów zostawić za sobą wszystko, co go od ciebie oddziela. Jego wybór ciebie będzie dowodem miłości i odwagi, a ty poczujesz się doceniona jak nigdy dotąd. Ta miłość ma moc przekształcenia świata wokół ciebie. Czy czujesz spokój, który przyniesie? Będzie jak bezpieczna przystań, port, w którym znajdziesz odpoczynek i odnowę. Nie pojawi się z grami ani niepewnością, okaże się czysty, prawdziwy, bez masek. Twoja dusza natychmiast rozpozna tę miłość, jakby czekała na nią w ciszy, strzegąc świętej przestrzeni, by mogła wejść i wypełnić każdy zakamarek twojego jestestwa. Przeznaczenie rozwija się w doskonały sposób. Chociaż nie widzisz wszystkich mechanizmów w ruchu, ufaj, że niebiosa układają każdy szczegół, aby twoje spotkanie miało miejsce we właściwym czasie. Ta miłość jest cudem, odpowiedzią na twoje najskrytsze modlitwy. A gdy nadejdzie, zauważysz, że wszystko było tego warte, każde oczekiwanie, każda rezygnacja. Wszystko doprowadziło cię do tej chwili pełni.
Twoje serce jest świątynią, a ta miłość, która się zbliża, jest wiernym, który przychodzi, by ją uczcić. Nie ma potrzeby pośpiechu, ponieważ jest prowadzony do ciebie siłą boskiego. To długa podróż, ale czuje twoją obecność, która go przyciąga, jak latarnia, która rozświetla jego drogę w nocy. Rozpozna cię i zrozumie, że wreszcie jest w domu. Czy czujesz, jak twoje serce przyspiesza na myśl o tym spotkaniu? To zapowiedź tego, co ma nadejść. Ta miłość jest jak dawna obietnica, złożona w miejscu, gdzie czas nie istnieje. Ty i on jesteście jak dwie części całości, szukające się przez wieki, a teraz, gdy mają się połączyć, dusze świętują, bo wiedzą, że chwila jedności jest bliska. Anioły przemawiają do twojego ucha, mówiąc, abyś ufała, abyś się oddała. Ta miłość, która na ciebie czeka, jest darem, niebiańskim błogosławieństwem i przyjdzie z czystością i intensywnością czegoś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Będzie jak balsam dla twojej duszy, przynosząc spokój tam, gdzie była niepewność, pewność tam, gdzie była wątpliwość. Ta miłość już jest na twojej drodze, gotowa cię przyjąć i chronić. Ta miłość jest twoim przeznaczeniem, a on rozpozna w tobie swoją inspirację, swoją muzę, swój cel. Jesteś powodem, dla którego jest gotów się zmienić, podejmować trudne wybory, szukać nowego początku. Nie przyjdzie przypadkiem, ale z jasnością kogoś, kto wie, że znalazł swoją prawdziwą przyczynę istnienia. Czekaj z ufnością, bo z każdym dniem wszechświat jest bliżej spełnienia tego zjednoczenia. Wkrótce poczujesz, że twoja dusza znalazła swój dom. Oczekiwanie rośnie, jak słodki zapach, który rozprzestrzenia się w powietrzu, otaczając cię aurą tajemniczości i uroku. Czujesz energię wokół siebie, jakby wszechświat spiskował, aby ta miłość urzeczywistniła się w wielkim stylu. To taniec dusz, które się splatają, symfonia, która ma być zagrana. Niedługo będziesz świadkiem czegoś wspaniałego, miłości, która jest nie tylko połączeniem, ale prawdziwym objawieniem. Z każdym dniem coś zmienia się w tobie. Ta cicha przemiana jest odbiciem tego, co ma nadejść. Twoje serce, w swojej mądrości, już przygotowuje się na przybycie tej nadchodzącej miłości. On nie tylko cię ukocha, ale także pokaże, co to znaczy dzielić życie z kimś, kto ceni każdy kawałek tego, kim jesteś. Każdy detal, każda niuans twojej osobowości będzie świętowany, a ty poczujesz się w końcu dostrzegana i doceniana. Czy kiedykolwiek czułaś, jak życie ma dziwny sposób zaskać cię? Gdy najmniej się tego spodziewasz, pojawia się okazja i przenosi cię do nowego rozdziału. I to się wydarzy, moment epifanii, który zmieni wszystko wokół ciebie. Nadchodząca miłość nie zatrzyma się przed barierami, które zostały zbudowane, zburzy je siłą prawdziwego uczucia. Czy jesteś gotowa przyjąć tę nową rzeczywistość i zanurzyć się w tę przygodę? Wspomnienia z minionych czasów, ludzi, którzy przeszli przez twoją drogę, teraz są tylko lekcjami.
Przygotowały cię na ten moment, na tę miłość, która jest nagrodą za wszystkie twoje oczekiwania i poświęcenia. Ten ktoś uczy się rozpoznawać swoją wartość, tak jak ty, a razem odkryjecie siłę płynącą z jedności. Oboje jesteście jak rzeki, które w końcu znajdują swoje koryto, zlewając się, aby stworzyć ogromny ocean możliwości. Twoje istnienie promienieje obietnicą nowego poranka. Wątpliwości, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, teraz się rozpływają. Rośnie pewność, że na końcu wszystkiego światło pokona cienie. Ta nadchodząca miłość przyniesie ze sobą ciepło, które ogrzeje nie tylko twoje serce, ale także istotę tego, kim jesteś. Przybędzie jak delikatny powiew wiatru, przynosząc klarowność i odnowę w każdym aspekcie twojego życia. Anioły są przy twoim boku, zachęcając cię do wiary. Szepczą, że wkrótce poczujesz jego obecność, nie tylko jako osobę, ale jako energię, która transformuje. Ta miłość nie przyjdzie, aby zmienić to, kim jesteś, ale aby podnieść to, co już istnieje w tobie. Z nim odkryjesz nowy poziom szczęścia i głębsze zrozumienie, co to znaczy być naprawdę żywą. Przygotowanie się na tę miłość jest jak otwarcie okien twojej duszy. Gdy pozwalasz, by światło weszło, dostrzegasz, że w tobie jest o wiele więcej, niż myślałaś. Ta miłość to okazja do eksploracji każdego zakątka twojego istnienia, do pozwolenia, by twoje pasje rozkwitały i manifestowały się. Razem stworzycie bezpieczną przestrzeń, w której wrażliwości będą przyjmowane, a autentyczność będzie świętowana. Czujesz puls wszechświata, wezwanie, które echem odbija się w każdej komórce twojego ciała? To przygotowanie na miłość, która pokaże ci siłę tego, co to znaczy być naprawdę kochanym. Nie chodzi tylko o bycie obok kogoś, ale o doświadczanie prawdziwego połączenia między dwiema duszami, które rozpoznają i szanują swoją drogę. Ta miłość będzie odzwierciedleniem tego, kim jesteś, a nie tego, czego ktoś oczekuje, że będziesz. W tej chwili twoje serce jest urodzajnym polem, gotowym na przyjęcie nasion miłości, które ma być zasiane. Kiedy to nasienie wykiełkuje, to, co zakwitnie, będzie czymś wspaniałym i żywym. Tak jak kwiat, który otwiera się na słońcu, ty także się rozwiniesz, ujawniając warstwy miłości, o których nie myślałaś, że istnieją. Każdy dzień będzie nową okazją do wzrostu i odkrycia. Prawdziwa miłość nie boi się autentyczności, ona ją przyjmuje. Połączenie, które się między wami utworzy, będzie tak prawdziwe, że stanie się fundamentem, bezpieczną przystanią. Ten ktoś doceni twoją istotę, uszanuje twoje wybory i będzie świętował twoje osiągnięcia. To miłość, która rodzi się z wzajemnego zrozumienia, zaufania i akceptacji, gdzie każdy jest wolny, by być tym, kim naprawdę jest. Czekając, zastanów się nad tym, czego pragniesz i jak wyobrażasz sobie tę miłość.
Wizualizuj ją w każdym detalu, od pierwszego spojrzenia po moment, gdy wasze drogi w końcu się skrzyżują. Energia wszechświata prowadzi cię, a to ćwiczenie wyobraźni jest częścią procesu. Każda pozytywna myśl i każde uczucie miłości, które wysyłasz, przyciągają do ciebie wszystko, czego pragniesz. To subtelny taniec między oczekiwaniem a manifestacją, gdzie czas się wydłuża i kurczy, ale pewność pozostaje. Miłość, która nadchodzi, nie jest tylko obietnicą, to przeznaczenie, które czeka na spełnienie. Na każdym rogu, w każdym spojrzeniu czujesz, że coś wielkiego się zbliża, a to oczekiwanie napełnia twoją duszę nową energią. Pamiętaj, że podczas oczekiwania nie jesteś sama. Anioły otaczają cię, wysyłając pozytywne energie, inspirując myśli miłości i nadziei. Pracują niestrudzenie, aby wyrównać planety i otworzyć drogi prowadzące do tego spotkania. Każdy krok, który stawiasz, każda decyzja, którą podejmujesz, to krok bliżej do tej miłości, która czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Gdy najmniej się tego spodziewasz, dotyk, uśmiech, spojrzenie. Magia się wydarzy, a ty rozpoznasz, że wszystko miało sens. Oczekiwanie w końcu ustąpi radości, a ta miłość, która była odległą obietnicą, teraz stanie się namacalną rzeczywistością. Pewność, że idziesz właściwą drogą, stanie się latarnią w ciemności, a w końcu dostrzegasz, że każdy wysiłek był tego wart. Strony twojej historii są gotowe, by zostać zapisane złotym atramentem, a przygoda, która się rozpoczyna, będzie więcej niż tylko romansem, to będzie spełnienie marzenia. Ta miłość, która przychodzi do ciebie, jest transformującym rozdziałem, pełnym znaczeń i lekcji. Czy jesteś gotowa, by ją przeżyć, zanurzyć się w głębokości każdej emocji i doświadczyć pełni prawdziwej miłości? Tak więc, dotarliśmy do końca tej wiadomości pełnej miłości i nadziei. Głęboko dziękuję za poświęcenie swojego czasu na wysłuchanie tych słów i za otwarcie swojego serca na możliwość miłości, która ma wkrótce zakwitnąć w twoim życiu. Pamiętaj, że zasługujesz na to wszystko i jeszcze więcej. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości zdaniem: wszystko mogę w tym, który mnie wzmocni. Twoje uczestnictwo jest bardzo ważne, a twoja odpowiedź jest znakiem, że jesteś gotów przyjąć błogosławieństwa, które wszechświat ma do zaoferowania. Nie zapomnij dołączyć do naszego kanału, zapisując się i włączając dzwonek powiadomień. W ten sposób będziesz na bieżąco ze wszystkimi naszymi wiadomościami i będziesz mógł otrzymywać wskazówki od aniołów w nadchodzących filmach. Podążaj z nami w tej podróży i pozwól się prowadzić przez światło i miłość, które zawsze są w zasięgu twojej ręki. Do zobaczenia wkrótce!